Wystawa Bogusz, czy Marian Bogusz tysiąc dziewięćset dwadzieścia do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jest rzecz jasna wystawą retrospektywną, paradoksalną, dlatego że jest to pierwsza wystawa Bogusza we Wrocławiu, a mówimy o osobie, która w sposób nieprzeciętny odcisnęła swoje piętno na losach polskiej sztuki po drugiej wojnie światowej, bo właściwie trudno znaleźć istotne wydarzenia, a i galerie sztuki nowoczesnej, awangardowej po drugiej wojnie światowej, w których by nie uczestniczył albo nie inicjował Marian Bogusz. Wśród wielu różnych wystaw, które miał za życia, dziwnym trafem zawsze ten Wrocław stawał się, był taką białą plamą i nigdy do niego nie dotarł. Jego twórczość, był absolutnie wybitnym, być może największym animatorem sztuki współczesnej polskiej. Jego twórczość, a mamy tutaj retrospektywę od czterdziestego drugiego roku rysunków, które zrobił będąc w obozie koncentracyjnym jako dwudziestodwulatek, do ostatnich dzieł. Jego twórczość jest właściwie takim wielkim podręcznikiem kolejnych trendów sztuki współczesnej, przy czym trzeba powiedzieć, że Bogusz był u tych narodzin tych trendów zwykle na pierwszym bądź jednym z pierwszych miejsc. Ja przypomnę tylko coś takiego jak wystawa sztuki nowoczesnej awangardowej w czterdziestym szóstym, Grupa pięćdziesiąt pięć, Galeria Krzywego Koła, Plenery Wosieka, Koszalin, L. Wszędzie tam był Bogusz, było ich tych wydarzeń mnóstwo i właściwie bez niego trudno było sobie wyobrazić, też bez jego wsparcia, twórczość różnych artystów, łącznie z tymi najsłynniejszymi wrocławskimi artystami jak Jurkiewicz, Jan Chwałczyk, Gostomska czy inni. Dla tych, którzy go znali, oczywiście pozostał niesamowitą legendą. Wystawę udało się nam zrobić dzięki przede wszystkim bardzo szerokiej, bardzo miłej współpracy z Muzeum w Pleszewie, które w tej chwili dysponuje największym zbiorem dzieł Mariana Bogusza. Jest to miejsce rodzinne jego. I Muzeum imienia Wyczółkowskiego w Bydgoszczy, dzięki czemu mamy przegląd właściwie tych wszystkich najważniejszych jego etapów.
Polecam to zwłaszcza tym, którzy chcą mieć w pigułce taką wizualną, wizualny ciąg wydarzeń, które tak naprawdę znaczyły w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych i siedemdziesiątych. To są obrazy, pokazujemy też fotografię jego dzieł przestrzennych, nie tylko w Polsce, bo on to robił w wielu krajach. Pokazujemy też dokonania jakby spoza malarstwa. Jest tu trochę gwaszy, trochę rysunków. No i, i, i też i trochę towarzyskich spotkań ludzi, no, którzy później znaczyli bardzo, bardzo wiele w sztuce polskiej. No, wystawa jest w związku z tym no, niejako przełomowa, bo jest i pierwsza, no i ze względu na rangę, bo to naprawdę na palcach jednej ręki można powiedzieć o tych, którzy odegrali swoją rolę tak olbrzymią jak sam Marian Bogusz. Zapraszam serdecznie.